Cześć kochani. Sprzedam Wam tipa. Za free, totalnie za darmo. Miałam kiedyś duże wyzwanie ze spaniem. Nie mogłam spać. Przez kilka lat nie mogłam spać. Usypiałam tylko dzięki używkom. I to trwało ponad 3 lata. Nie polecam używek do spania, ani tabletek. No wiadomo, że jest to chemia, która gdzieś zaburza pracę naszego organizmu. Wierzcie mi, zaburza. Poczytajcie, sami się przekonacie. I mam takiego tipa. Wymyśliłam sobie ostatnio taką wizualizację, bo już próbowałam różnych rzeczy. No bo nie możemy zasnąć, kiedy myślimy dużo. A właściwie kiedy mamy ten wir taki w głowie myśli. Bo to nawet nie są nasze myśli, tylko one się tam po prostu kotłują. Mieliście często takie wrażenie pewnie, że myśli wam się kotłują w głowie i nie możecie tego zahamować. Bo myślicie, że wam się kotłują w głowie i jeszcze podbijacie to zjawisko. Mój sposób jest taki. Oczywiście jak spróbujesz i dla ciebie zadziała, to daj proszę w komentarzu jakiś znak. W ogóle jak wchodzicie na internet, oglądacie cudze relacje, cudzą pracę, jak oglądacie, cudze nagrania, to zostawiajcie tam chociaż lajka albo serduszko, albo cokolwiek, jakikolwiek znaczek, że byliście. Podzielcie się energią. Ten człowiek włożył to w pracę. Jeżeli obejrzycie to do końca, to znaczy, że zobaczycie w tym jakąś wartość. Nawet jeżeli pod koniec mieliście ochotę go <laughs> wyzwać od najgorszych, to znaleźliście tam jakąś zaczepkę, więc zostawcie ślad po sobie, zróbcie tej osobie, oddajcie trochę energii za tą energię, którą ona włożyła w to nagranie. Dobra, do tipa. Tip jest taki. Kładę się spać, układam się wygodnie, zamykam oczy. I jeżeli nie mogę zasnąć, jeżeli tam się coś kotłuje, to wyobrażam sobie, jakbym patrzyła z góry na taką makietę, powiedzmy, makietę pokoju. Duże pomieszczenie, z reguły jest kwadratowe, nie wiem dlaczego. Normalnie nie lubię symetrii, ale w tej wizualizacji mój pokój jest symetryczny. I patrzę na niego z góry, jakbym była wielkoludem, a on takim małym pokoikiem dla lalek. I widzę, jak otwierają się w nim wszystkie okna. I tak wiatr hula po tym pokoju, a w tym pokoju znajdują się oczywiście wszystkie myśli, które kłębią mi się w głowie. I słuchajcie, tak wiatr hula na wszystkie strony, przez te wszystkie okna i drzwi pootwierane, nieskończona ilość okien i drzwi, po prostu z każdej strony pootwierane okiennice. I ja widzę, jak ten wiatr wywiewa te myśli. Coś na zasadzie takich smug, które są po prostu wywiewane poza ten pokój. 2-3 minuty i śpię.
Także zanim kupisz następne tabletki na sen, to wypróbuj tą metodę. Chodzi o to, żeby nie skupiać się na pojedynczych myślach. Jeżeli jakaś bardzo natarczywa myśl jest u ciebie w głowie, to nie skupiać się na tej myśli, ale na tym obrazie wizualnym, że ten wiatr wywiewa te myśli w postaci takich rozmytych smug. Coś jak kreskówkę. No, a zrób sobie w głowie kreskówkę. I daj znać, czy ci to pomogło. Mi to ostatnio pomaga niezawodnie. Niezawodnie. Wszystkiego dobrego. Dobrej nocy.